Tak, proszę.
Księże arcybiskupie, szczęść Boże, Konrad się kłania.
O, witam serdecznie. Jaka niespodzianka miła od rana.
Ale to nie tylko ja, bo jedziemy busem, jest nas tutaj 10, 11 chyba, czy 10.
A. No niestety tak.
I wszyscy prawie święceni przez księdza arcybiskupa.
Prawie że.
35 lat temu ta pomyłka nastąpiła.
Ajej.
No niestety.
A, z wyjątkiem jednego chyba.
No tak.
Te, ten jeden się wychylił.
Ten jeden się wychylił. Wszyscy słyszą księdza arcybiskupa, bo
Tak.
Tak, pozdrawiam.
na głośno jesteśmy.
Gdzie, gdzie?
Jesteśmy na głośno, wszyscy słyszą księdza arcybiskupa.
Aha, no właśnie dowiedziałem się, będąc w Niedzielę Miłosierdzia Bożego u księdza Pluty, że się wybierają na te 35-lecie.
No jest Marek, Marek tutaj siedzi też z nami.
Gratuluję tego jubileuszu, no i na pewno przeżycia będą bogate.
Bardzo.
Ksiądz kardynał zorganizuje i spotkanie z Ojcem Świętym na pewno.
O, bardzo.
Sama radość.
No a my dziękujemy, że nam ksiądz arcybiskup nie wstrzymał tych święceń.
Sama.
Bo tam było blisko, blisko.
Bardzo.
No co miałem robić? Co miałem robić?
No to...
<laughs> Jakście dojrzeli do, do, do pełni, to nie można było nie działać.
To trzeba spadać.
Trzeba było działać z radością. Tak.
Jutro, jut, jutro jedziemy na audiencję z Ojcem Świętym tą środową, ale będziemy na pewno mieli możliwość podejścia, a potem do Kaplicy Sykstyńskiej, Redemptoris Mater, pójdziemy
Tak. No a przy grobie Jana Pawła odprawicie mszę chyba.
w czwartek, w czwartek y, tą czwartkową mszę świętą odprawimy, tak.
Tak. No właśnie, koniecznie, tak, tak. Piękne czasy. No, jestem myślą i sercem z wami. Modlitwą też.
No, no.
Zapłać.
Zapłać.
Dziękujemy.
Bardzo dziękujemy, niech Pan Bóg błogosławi.
No, pozdrawiam was wszystkich.
No, szczęść Boże.
Serdecznie wszystkich.
No, Zapłać.
Niech Pan was prowadzi. Szczęść Boże.
szczęść Boże, dziękuję bardzo.
Z Bogiem.
Szczęść Boże.